Hej kochani, dzisiaj, tak jak pewnie już widzicie po tytule, będzie temat szeroko, szeroko wałkowany wszędzie i wobec. Zmora, największa chyba zmora kobiet, czyli hip dips. Hip dips to nic innego jak wgłębienie w okolicach bioder, zaraz tuż nad udami. Jest to dość nieestetyczne dla wielu kobiet, jakby defekt, i bardzo dużo z nas chciałoby się go pozbyć, jednak musicie wiedzieć, że hip dips przede wszystkim są uwarunkowane jakby naszą budową bioder, a dokładnie zależą od tego, jaka odległość, a tak naprawdę od odległości po prostu między kością biodrową a kością udową. Im ona jest większa, tym hip dips po prostu powstają lub są większe, bardziej zauważalne. A dokładnie jest to zależne od tego, gdzie umiejscowiony jest krętacz większy. Jeżeli jest on umiejscowiony niżej, tym hip dips po prostu powstają i są bardziej zauważalne. Tego czasu w ogóle była jakaś moda na Instagramie, a propos właśnie, gdy szukałam właśnie jakichś zdjęć i wpisałam hip dips w Google'ach, to wyskoczyła mi, że był ogólnie jakaś akcja przez jakiś tam krótki moment, że na Instagramie to było fajne i dużo dziewczyn pokazywało. Nie wiem, czy to miało związek z takim kultem body positive, czy raczej coś zupełnie odrębnego, co wykreowały jakieś tam amerykańskie gwiazdy. Niemniej, fajnie, że mówi się o tym, że się to pokazywało albo pokazuje nadal i że to nie jest jakby temat tabu i coś, co jest jakby dziwne, bo tak naprawdę ma to w większym lub mniejszym stopniu każda z nas. A więc podstawowe pytanie, czy da się zniwelować hip dips? Otóż może większość z Was mnie znienawidzi za to, ale tak naprawdę w bardzo znikomym stopniu. Oczywiście jesteśmy w stanie to zniwelować, jednak nie jesteśmy w stanie zupełnie się ich pozbyć. Nie jesteśmy w stanie ich wyćwiczyć, ponieważ w tych przestrzeniach nie znajdują się żadne konkretne mięśnie. Mięśnie są jakby z tyłu, są głębiej osadzone i są to mięśnie pośladkowe i to jest głównie średni i mały, które za to odpowiadają, jednak nie jesteśmy w stanie ich aż tak rozbudować, aby na przykład bardzo duże wgłębienia nagle się wypełniły. I wiem, że pewnie większość z Was albo teraz wyłączy ten filmik, bo oczywiście będę chciała powiedzieć o tym, co możemy możliwie najwięcej zrobić w tym kierunku, aby to zniwelować i aby to było najmniej widoczne. Jednak musicie właśnie się pogodzić z tym, że one nie znikną nigdy zupełnie, zwłaszcza jeżeli macie właśnie genetyczną tendencję, jeżeli macie taką budowę miednicy, to niestety nie jesteście w stanie w pełni się ich pozbyć. I musicie je przede wszystkim zaakceptować i uwierzyć mi na słowo, jeżeli mi ufacie, że to nie jest nic, co bardzo rzuca się w oczy, to nie jest nic strasznego, to nie jest nic brzydkiego, to jest naturalne i to jest naturalna nasza budowa. Każdej z nas tak naprawdę, tak jak mówię, każda ma to gdzieś tam w mniejszym lub większym stopniu zauważalne. Przede wszystkim, co może zmniejszyć widoczność hip dips, uwaga, jest to redukcja tkanki tłuszczowej. Dlaczego? Dlatego, że tkanka tłuszczowa bardzo często, i tutaj Wam zademonstruję, ale jestem w dresach, więc to będzie w sumie słaba demonstracja.
Osadza się tutaj. Osadza się w takich niekorzystnych miejscach jak tu i na boczkach. Tutaj natomiast często właśnie w tym wgłębieniu ona pozostaje, powiedzmy sobie, bez większych zmian. Tym samym robi się tutaj większa różnica między udem, bo tutaj właśnie z boku uda ta tkanka tłuszczowa nam narasta, narasta nam oczywiście też w okolicach brzucha. Tym samym widoczność, nie same hip dips, bo hip dips się nie zmieniają, w sensie ta odległość kości czy tam wypełnienie, zmienia się po prostu ich widoczność i one są bardziej uwydatnione. W momencie, kiedy redukujemy tkankę tłuszczową i tłuszczyk nam schodzi z tych strategicznych miejsc, tym samym bardzo często hip dips po prostu są mniej zauważalne i mniej rzucają się w oczy. Także to jest pierwszy jakby czynnik. Oczywiście są też szczęściary, którym się odkłada na bokach pośladków. W ogóle w poślady same idzie tłuszcz. Drugą rzeczą, która może pomóc w niwelowaniu hip dipsów, jest oczywiście zbudowanie pupy. Zbudowanie mięśni pośladkowych. Dlatego, że tak jak mówiłam, głównie chodzi tutaj o ten mały i średni, ale oczywiście nie da się gdzieś tam wykluczyć ich pracy i wyizolować kompletnie. Jak przetrenować ogólnie cały pośladek? Większy, w sensie mięsień wielki, średni i mały, już mówiłam w osobnym filmiku pod tytułem jak przetrenować cały pośladek. Także tak jakby do kompletnej wiedzy odsyłam Wam tam, was tam. Kurier. Dobra, ale wracając do tematu. Ćwiczenie mięśni pośladkowych i rozbudowywanie ich, czyli nie bycie na ciągłej redukcji, tylko też nadbudowanie tych mięśni, czy to na masie, czy też na utrzymaniu, w zależności od tego gdzieś tam jakie macie wytyczne, o tak to powiedzmy. Kiedy nadbudujecie trochę te mięśnie pośladkowe, optycznie jakby wypełnicie, też to zależne jest od budowy Waszych pośladków i tu też chciałabym zaznaczyć, jednak budując właśnie pośladki, troszkę wypchniecie je po bokach, to na pewno wizualnie. W momencie, kiedy one urosną, troszeczkę bardziej wypełnią Wam te przestrzenie i wizualnie po prostu te hip dipsy się zmniejszą. Ogólnie Wasza sylwetka, ćwicząc siłowo, nabierze takich estetycznych kształtów, nie będzie już taka rozlana, nie będzie takie, wiecie, że tutaj boczek wystaje, tutaj udko wystaje, tylko wszystko będzie takie bardziej przy ciele, przy kości i będzie estetycznie wyglądało. To już mówię a propos całego kształtowania sylwetki. Kluczem oczywiście do tego jest trening z odpowiednim obciążeniem, trening z progresją, trening nastawiony właśnie na budowę masy mięśniowej w tym wszystkim. I to musicie wiedzieć, że to nie jest proces długotrwały, zwłaszcza jeżeli obejmuje on zarówno okres masy, jak i okres redukcji, to jest to około roku. Jednak czy warto? Warto. Na pewno jest to lepsze niż siedzenie na kanapie.
Co natomiast na pewno Wam nie pomoże. Ćwiczenia gdzieś tam, tak jak patrzyłam na internecie, dostępne na YouTubie gdzieś tam, które mają zniwelować hip dips, to są głównie ćwiczenia bez obciążenia, ćwiczenia właśnie z gumami lub właśnie bez obciążenia lub na znikomym obciążeniu, polegające gdzieś tam na odwodzeniach nogi w bok, w tył, side squatach, bez obciążenia oczywiście, wykonywanie po milion ich powtórzeń, a przynajmniej po set kilka, <laughs> to zupełnie mija się z celem i jakby musicie tutaj obrać tą drogę na budowanie masy mięśniowej, a budowanie masy mięśniowej nie polega na tym, aby ćwiczyć bez ciężaru i wykonywać milion powtórzeń. To jest zupełnie inny rodzaj treningu i nie polecam go, jeżeli waszym celem jest kształtowanie. To, co jeszcze jest ważne i zapomniałam o tym powiedzieć, to to, że czasami my nawet skłonności genetycznych, czyli chodzi mi o anatomię naszego biodra, nie mamy do hip dipsów i ta przestrzeń i nasze biodra stosunkowo są nieznacznie od siebie oddalone, tym samym ta przestrzeń jest dość mała i normalnie byśmy nie mieli hip dipsów. Jednak właśnie przez nagromadzenie tkanki tłuszczowej w takich miejscach jak bok uda lub boczki, te hip dipsy się tworzą i one są tylko i wyłącznie efektem jakby tego, że mamy troszeczkę za dużo w niektórych miejscach i powinniśmy zredukować tą tkankę tłuszczową. Chcecie stricte ćwiczenia na mięsień mały i średni, które gdzieś tam pomogą, ale to tutaj też jest kluczem trening całego pośladka. To odsyłam Was do mojego filmu o tym, jak przetrenować cały pośladek. A teraz na koniec filmu możecie podziwiać mój drugi dzień treningowy, mój drugi trening z mojego darmowego planu treningowego, który znajdziecie w poprzednim pod poprzednim filmikiem. Dobra, kochani, więc żeby nie było, to zrobimy sobie teraz obiadek wspólnie. Dzisiaj będzie pierś kurczaka duszona z pieczarkami i z papryką oraz mrożone ziemniaczki. Mam nadzieję, że moje pieczarki jeszcze będą się do czegoś nadawały, bo już trochę leżą. Ups, dobra, więc już mówię. Udusiłam pieczarki z cebulą i z papryką, potem usmażyłam kurczaka i wszystko połączyłam. Ziemniaczki były gotowe, jak już widzicie, nie podsmażałam ich, tylko do piekarnika. I są spoko, są mięciutkie, no i sałatka coleslaw z Lidla.